Juventus w niemałych tarapatach. Trener musi chodzić z obstawą policji, a Paulo Sousa jest łączony z objęciem starej damy. Thomas Tuchel przymierzany do Bayernu Monachium. Rosja wykluczona z Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego. Robert Lewandowski z ukraińską opaską pojedzie na mundial do Kataru, a piłkarze Manchester United zostali otruci podczas pobytu w Mołdawii. Siemano, ja jestem Mateusz i witam was w dzisiejszym filmie. Jeżeli jesteście kibicami piłki nożnej, to pamiętajcie, aby do nas dołączyć. Lecimy po ćwierć miliona widzów. Brakuje naprawdę niewiele, a ty możesz w tym pomóc. Życzę wam miłego dnia i zapraszam do oglądania. Sponsorem dzisiejszego filmu jest Gaminate, czyli suplement przeznaczony między innymi dla graczy. Możecie ich kojarzyć z tej kultowej reklamy.
Ale to nie jest zwykła reklama, a ja nie będę wam słodził.
Moja tak fajna na pewno nie będzie, ale przybliżę wam, czym jest Gaminate. Jest to produkt, który pobudza i poprawia koncentrację nawet do sześciu godzin. Zawiera dwanaście aktywnych składników i jest pozbawiony cukru, dzięki czemu nie doświadczycie tak zwanego zjazdu cukrowego. Przygotowanie jest banalnie proste. Dawkujecie porcję do shakera, wstrząsacie i możecie także dodać lodu, który zdecydowanie wpływa na walory smakowe. Smaki są ciekawe, początkowo byłem fanem cytrynowego, ale jednak kwaśna wiśnia wygrywa. Z kodem LANDRI otrzymujecie minus dziesięć procent do całego zamówienia. Szczegóły w opisie tego filmu. Juventus jest naprawdę w głębokim kryzysie. W ostatni weekend zaliczyli kompromitującą wpadkę z Beniaminkiem Monzą, przegrywając jeden do zera. Oczywiście takie spotkania się zdarzają, nie ma w tym nic dziwnego, ale Juventus ostatni mecz ligowy wygrał ostatniego dnia sierpnia. Od tamtej pory rozegrał jednak pięć pojedynków i nie wygrał ani razu. Po transferach przeprowadzonych w letnim okienku transferowym nie spodziewaliśmy się raczej takiego scenariusza. Do Turynu zawitał Paredes z Paris Saint-Germain, Paul Pogba z Manchester United czy Angel Di Maria także z Paris Saint-Germain. Co prawda na razie francuski pomocnik nie gra, leczy kontuzję, ale stara dama wygląda i tak gorzej niż w poprzednim sezonie. Arkadiusz Milik, który miał być tylko graczem rezerwowym, jak na razie okazuje się być jednym z najlepszych, jak nie najlepszym piłkarzem Massimiliano Allegriego. Jakby tego było mało, to coraz głośniej jest o jego odejściu. Kibice są na niego wściekli, choć to i tak delikatne określenie. Po ostatnim spotkaniu musiał poruszać się w obstawie policjantów, gdyż nie wiadomo, jak na jego obecność zareagowałby kibic Juventusu. Do Turynu potencjalnie może zawitać Thomas Tuchel, ostatnio zwolniony z Chelsea. Mauricio Pochettino, który już od dłuższego czasu nie pracuje, ale pojawiło się także nazwisko Paulo Sousy. Portugalczyk również od zwolnienia z Flamengo nie znalazł jeszcze pracy, ale to niedługo może się zmienić. Okazuje się, że mimo słabych wyników Brazylii, to nie tylko stara dama jest zainteresowana jego usługami, ale i Hellas Verona, czyli również inna włoska ekipa.
A nawet Olympiakos Pireus z Grecji, gdzie obecnie występuje legenda Realu Madryt, czyli Marcelo. Pozostaje jednak jedno ważne pytanie, czy Juventus w ogóle stać na zwolnienie Massimiliano Allegriego? On i jego sztab szkoleniowy ma umowy do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a to oznacza, że władze Juventusu musiałyby wyłożyć około czterdziestu pięciu milionów euro, aby się ich pozbyć. Media twierdzą, że jak na razie starej damy nie stać na takie posunięcie i Allegri po prostu musi zostać. A Thomas Tuchel łączony jest także z poprowadzeniem giganta ze swojej ojczyzny. Pewnie domyślacie się, o kogo może chodzić, bowiem zdecydowanie największym gigantem z Niemiec jest Bayern Monachium. W tym momencie sytuacja Juliana Nagelsmanna nie jest kolorowa, no ale na pewno nie tak napięta jak Massimiliano Allegriego w Juventusie. Jego kibice jeszcze nie chcą bić i nie musi poruszać się z obstawą policji. Pomimo tego w klubie ma naprawdę wielu przeciwników, a prezes Bayernu Monachium Herbert Hainer przyznał, że temat zwolnienia Nagelsmanna to tylko spekulacje. Niemniej jednak fakt, że w ogóle odniósł się do tego w tak poważny sposób, może świadczyć, że taki temat wewnątrz zarządu klubu się naprawdę pojawia. W Champions League pokonali F C Barcelonę, ale w lidze tak dobrze nie jest. Ostatnie spotkanie wygrali dwudziestego pierwszego sierpnia. Od tamtego momentu trzy razy dzielili się punktami, a ostatni pojedynek z Augsburgiem przegrali jeden do zera. To właśnie gwiazdą tego meczu został między innymi Rafał Gikiewicz. Julian Nagelsmann i jego piłkarze koniecznie muszą powrócić na właściwe tory w lidze, aby trener mógł spokojnie spać. A wy widzielibyście Thomasa Tuchela w Bayernie Monachium? Dajcie znać na dole w komentarzu. Sytuacja rosyjskiej piłki nożnej i w ogóle całego sportu z każdym tygodniem jest coraz gorsza. W europejskich rozgrywkach rosyjskie kluby udziału nie biorą. Reprezentacje Rosji także nie są brane pod uwagę w żadnych rozgrywkach i muszą rywalizować z Białorusią czy Uzbekistanem albo po prostu między sobą. UEFA pod naporem wielu federacji, w tym polskiego P Z P N-u, ugięła się i wykluczyła Rosję z mundialu w Katarze, a ostatnio zapadła także decyzja, że nie pojawią się również na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Po prostu nie wezmą udziału w eliminacjach, co jest równoznaczne z tym, że na niemieckim Euro ich nie zobaczymy. O awans będą rywalizować pięćdziesiąt trzy reprezentacje, a wywalczą go tylko dwadzieścia cztery drużyny, a tak naprawdę to dwadzieścia trzy, gdyż Niemcy jako gospodarz mają go zapewnionego. A skoro jesteśmy w temacie meczów reprezentacyjnych, to wczoraj na Stadionie Narodowym w Warszawie doszło do spotkania Roberta Lewandowskiego z żywą legendą futbolu, a w szczególności z żywą legendą ukraińskiej piłki nożnej, czyli Andrijem Szewczenką. Przekazał on naszemu kapitanowi opaskę kapitana w barwach Ukrainy. To właśnie w takiej lewy zagrał krótko po rosyjskiej inwazji na Ukrainę.
Przede wszystkim czuję się, czuję się osobą, która wspiera i jakby e, mocno stara się pomagać Ukrainie.
To jeśli mogę taką historię opowiedzieć, tą moją opaską, jak założyłem ją na pierwszy mecz, jak grałem w Bayernie Monachium, byłem w hotelu i to tak naprawdę to wszystko świeże było.
To był dzień po inwazji.
E, praktycznie tak, to było następnego dnia, następnego dnia po inwazji i wpadłem na pomysł, żeby, będąc, wiedząc, że będę kapitanem w tym meczu, e, nie mając możliwości, bo nie graliśmy w Monachium, tylko na wyjeździe, wymyśleć opaskę, stworzyć opaskę w barwach Ukrainy. Powiem szczerze, że sam ją lepiłem, sam ją trochę szyłem, żeby jakby utrzymywała mi się na, na ramieniu.
A tak powiedział Szewczenko: to, co zrobił Robert, to, co zrobili i robią Polacy, to gest, którego Ukraińcy nigdy nie zapomną. Nam jest teraz ciężko, bardzo ciężko. Z drugiej jednak strony trochę lżej, bo mamy pomoc polskich sióstr i braci. Dzięki temu wiemy, że nie jesteśmy sami. Z kolei Lewandowski napisał na Instagramie, że zabierze tę opaskę do Kataru. Ja tylko przypomnę, że na mundialu nie zobaczymy reprezentacji Ukrainy, tak więc to będzie na pewno dla nich bardzo miły gest. A nasza duma narodowa, Robert Lewandowski, jest w Barcelonie uwielbiany nie tylko przez kibiców, ale i kolegów z drużyny. Tak o transferze Polaka ostatnio powiedział Pedri. Ma nosa do zdobywania bramek i doświadczenie. Wygrywa nam prawie wszystko. Może nam pomóc zarówno na boisku, jak i poza nim poprzez swoje wskazówki. Cristiano Ronaldo pozostał w Manchesterze United pomimo wielkich starań jego agenta Jorge Mendesa. C R siedem łączony był ze Sportingiem Lizbona, Napoli czy Bayernem Monachium, ale nic nie doszło do skutku. Włoski dziennikarz Fabrizio Romano podaje jednak, że sprawa nie jest jeszcze w stu procentach zamknięta i nawet w zimowym okienku transferowym Ronaldo może opuścić Manchester zdecydowanie na rzecz Gwiazdy Południa. Ta sprawa nie będzie prosta, ale to właśnie kryzys w Bayernie Monachium i utrata Roberta Lewandowskiego może być największą kartą przetargową Jorge Mendesa w przeprowadzeniu tego transferu. A co do Manchester United, to ostatnio w ramach Ligi Europy zagrali w Mołdawii, w stolicy tego kraju Kiszyniowie z Szerifem Tiraspol. Dziennik The Sun podaje, że zwycięstwo dwa do zera piłkarze Erika ten Haga przypłacili zatruciem pokarmowym. Ponoć po powrocie z Mołdawii aż piętnastu piłkarzy nie było w stanie pojawić się na piątkowym treningu ze względu na zatrucie pokarmowe. Władze angielskiego klubu mają badać całą sprawę, czy aby przypadkiem nie doszło do specjalnego podtrucia ich zawodników. Naprawdę dziwna i niespotykana sytuacja. Atletico Madryt nie przedłużyło kończącej się umowy z Luisem Suarezem i po dwóch latach spędzonych w Madrycie pożegnał się on z europejską piłką nożną. Trafił do Nacionalu Montevideo, czyli do klubu ze stolicy swojej ojczyzny, Urugwaju. Rozgrywki w tym kraju kończą się jeszcze w październiku, a to oznacza, że po mundialu Suarez będzie po prostu wolnym zawodnikiem. Przyznał to prezes klubu z Montevideo, który powiedział wprost, że Suarez odchodzi po sezonie, aby na darmo nie podsycać oczekiwań i nadziei lokalnych kibiców. Teraz pozostaje pytanie, czy zdecyduje się on na przenosiny do innego kraju z Ameryki Południowej, na przykład Argentyny czy Brazylii, a być może znajdzie się na niego chętny jeszcze z Europy, który przygarnie tego doświadczonego napastnika i myślę, że ta druga opcja jest o wiele bardziej prawdopodobna. Jeżeli nie sportowo, to marketingowo Suarez jest naprawdę łakomym kąskiem.
I standardowo na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. Będzie się dokładnie tylko jeden pojedynek, konkretnie w Lidze B. Reprezentacja Ukrainy zmierzy się z reprezentacją Szkocji. Na dziś to koniec, dziękuję wam, że ten film obejrzeliście do samego końca. Jeżeli z niego dowiedzieliście się czegoś nowego, to nie zapomnijcie go ocenić, będzie mi po prostu bardzo miło. Jeżeli będziecie zamawiać Gaminate, to pamiętajcie o kodzie LANDRI, szczegóły w opisie. Zachęcam także do sprawdzenia ostatniego filmu, gdzie sporo mówimy na temat spotkania Roberta Lewandowskiego. Jeszcze raz dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!